O, muszę powiedzieć, że jak widzę te dwa wspaniałe autografy.
Cześć, jestem Klockozaur.
Klaudiusz.
A ja jestem Gold.
Cześć, ja jestem Kacper z kanału Fan Klocków i witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Tutaj teraz sobie ten vlogus zrobimy. Może będzie ciekawy, mam taką nadzieję, zrobię dużo różnych wstawek, zdjęć. Omówimy sobie spotkanie z widzami różnych większych LEGOtuberów w Krakowie, w Historylandzie. Sobie przejdźmy do tego, co się tam w naszym Historylandzie działo. Oczywiście Historyland to taka wystawa historycznych klocków w Krakowie, historycznych, tych, historycznych w tym sensie, że przedstawia różne takie ważne wydarzenia z historii właśnie naszego kraju, ale również każdy fan klocków znajdzie tam coś dla siebie. No i teraz tak, tam również około co dwa miesiące są organizowane spotkania. Takie było też zaledwie tydzień temu we wrześniu. No i co się wydarzyło tego dwudziestego ósmego września? No otóż, sami zresztą zobaczcie, jak to się zaczęło.
Dzień dobry, witam wszystkich. Gdzie reszta?
Zaraz, zaraz zapowiemy.
No, ja czekam na muzykę z tańca z gwiazdami, bo myślałem, że będę się jak Kasia Cichopek i tak sobie takim nieco chwiejnym krokiem zbiegnę, ale może być i tak.
Miejsce, jesteś pierwszy, masz do wyboru dopiero. Kolejny, kolejny slajd. Goldi! Zapraszamy pana Goldiego. Jest. Chcesz coś powiedzieć? Przywitaj się z, z ludźmi.
Cześć, witajcie. To co miałem powiedzieć.
Dobra, to następny slajd. Klockozaur.
Cześć, witam wszystkich. Wszyscy mnie raczej znają, mam taką przynajmniej nadzieję. Jest mi bardzo miło, że was tutaj tyle, bo mam nadzieję, że przyszliście to dla mnie.
Brawo. Maciek i Klocki, zapraszamy.
Cześć, witajcie. Strasznie się cieszę, kiedy widzę was w większej grupie, bo to umacnia mnie w przekonaniu, że nie tylko gadam do kamerki. I to jest bardzo fajne, że jednak gdzieś tam ci ludzie są. Hej!
Brawo. I Mega Space Fighter.
Cześć, cześć. Tak, co mogę powiedzieć? Ja ten od animacji, od filmu i tak dalej. Po zakończonym spotkaniu zapraszam Was na moje stanowisko, możemy pogadać, e, pokażę Wam coś w filmach, tutaj zza kulis i tyle.
Brawo. I teraz mistrz Klaudio, zapraszamy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kto jest fanem Lego Ninjago? Ręce do góry. No, dużo fanów, to ja rozumiem. Dzięki.
Także mamy wszystkich gości przedstawionych, więc...
Więc wszyscy wbiegli w euforii piony, radość, no i wiele innych takich rzeczy. No i teraz zaczęła się taka sesja Q and A. No i jakie tam padały głównie pytania? No w sumie to najpierw przyszli szturmowcy, jak pewnie widzieliście. No i pytania, no jakie? Między innymi mogliśmy usłyszeć, jakie było ulubione postacie Ninjago. Goldie odpowiedział, że Morro, dobra i zła jednocześnie. Różne osoby odpowiadały inaczej. Pasje poza Lego to brodaty geek na przykład bardzo lubi gotować. No a Maciek i Klocki lubi pizzę, co chyba każdy wie. Również dowiedzieliśmy się, jak zareagowały rodziny LEGOtuberów na te ich, no, kanały. Jeśli mam nagranego Goldiego, to teraz go widzicie.
Że y, ej, mamo, nagrywam na YouTubie. No, nagrywasz na YouTubie. No, o. I tyle w sumie.
No i tyle. Właśnie tak mniej więcej u Brodatego też było, u wielu innych. U Klockozaura to dopiero odkryto później, rodzina, brat odkrył. Różne, różne zabawne historie. Na przykład dowiedzieliśmy się, że Klockozaur płakał o zestawy Lego, no i wypłakał w końcu taki sam jak miał brat, bo taki właśnie płakał. Wiele takich innych śmiesznych sytuacji tam było. No i później zaczęła się taka Kahoot, tak, na Kahoocie. Foty wam tu wstawię.
Ej, co tam robi Lloyd Malina? Otóż Goldie oddał honor naszemu, naszej cebuli polskiego Legotuba, no i nazwał się Lloydem Maliną w tym Kahoocie. No i również zwyciężył. Na początku brodaty geek, któremu kibicowałem, się trzymał na podium, no ale w końcu spadł w dół. Później chwila luźna, pogadałem z J K-em, Montbrickiem, no i z różnymi tam innymi ludziochami. No i znowuż się zaczęło inaczej, czyli teraz quiz był dla wszystkich tutaj zgromadzonych na sali. Odpadłem po chyba trzecim pytaniu. Zbiło mnie to, zabiło mnie to, czy Lego jest dostępne między innymi na Chorwacji, Lego Life jest dostępne między innymi na Chorwacji i na i w Zimbabwe chyba. Takie było pytanie. No i trzeba było dać, gdzie jest dostępne. No ja dałem na Chorwacji, a się okazuje, że w Zimbabwe, a na Chorwacji niedostępne. A chyba ktoś nagrywał odcinek o tej Chorwacji. Jakiś taki Lego tubowy, chyba Pudi nawet. No ale okej, przejdźmy sobie dalej. Nie wygrałem zestawu, a był to... Czekajcie, czekajcie. Ten tutaj zestaw to jest wulkaniczna kryjówka Garmadona o cenie dwieście trzydzieści złotych. No więc w sumie fajny secik do wygrania był. A później nastąpiła kolejna część. No i drugie miejsce. Kto to miał drugie miejsce? Raczej nagrody pocieszenia grali. No i te nagrody pocieszenia to był jeden ten zestaw z Legacy. Kojarzycie takie wiertło kola? Tak ono się nazywało. No i ten tutaj zestaw. Gdybym był fanem Ninjago i miał wybierać, to bym również był w poważnym zakłopotaniu, bo w tym wiertle koala niby fajne wiertło, ale ten samuraj jakoś nie do końca mnie jara. A tutaj dostajemy ten fajny ścigacz wyścigówkę, jednak tutaj też ceny miałyby swoje znaczenie, musiałbym wcześniej zobaczyć. No i później był ten konkurs talentów, no i udało mi się na nim mieć miejsce. No i tak, o ile dobrze pamiętam, pierwsze miejsce zdobył twórca filmu takiego sketchu o klapko ręki mi panie chusteczka, który mieli za zadanie zrobić kilka wyzwań. To zresztą na kanale J K-a, tutaj daję kartę najprawdopodobniej i sobie zobaczycie tam wszystko, cały vlog ze spotkania. No i następnie drugie miejsce zdobył, o ile dobrze pamiętam, chłopiec, który zrobił parodię polskiego Legotuba. Nie wiem, nie jestem pewien. A wyróżnienie klockowy Kacper. Sprawdźcie tu, no to u J K-a. Naprawdę opłaca się obejrzeć ten film.
No i później chwila wolna, kiedy tam oceniali, czas na rozmowy. No i przyszli, dowiedzieliśmy się, no i tak to się skończyło o trzynastej coś i już stoisko otwarto tak wcześnie. Zdobyłem podpisy od wszystkich. W tej książeczce są magiczne podpisy, do których spojrzymy za chwilę. Naprawdę wyjątkowe. Naklejka od mistrza Klaudio, od Klockopedii, od brodatego Geeka z autografem dla mnie, od Abakusa, znowu od Klockopedii, znowu od Klockopedii taka ulotka. Na przyszłość lepiej laminować tak same części, żeby tutaj była jeszcze taka warstwa folii. Najpierw pociąć, później laminować. No i kolejna rzecz to taka od Klockozaura, wszystkie tutaj e, jego kanały. No i napis Klocko grał, podpis Klocko grał. No i kolejna rzecz, to są naprawdę magiczne podpisy. Dobra, zacznijmy sobie od tutaj. Nie mam Mega Spice Fightera, ale za to mam autograf Kuboka. Nie tylko mistrza Klaudio, mistrz Klaudio i Kubok. Tak wygląda ten podpis. Z Mega Space Fighterem gadałem kiedyś, ale autografu nie mam. Jakoś przetrwam, kiedyś się na pewno spotkamy. Okej, mamy Klocko Zaura. Maciek i klocki to zaraz zobaczycie. Mamy Goldiego, mamy Brodatego Geeka, a Maciek... Maciek i pizza, <laughs> tak? Nikt takiego podpisu nie ma, nikt. Tylko ja mam Maćka i pizza, czyli jego ulubione jedzonko. Jest również nawet stempel jego, żeby nie było, że to nieoryginalne. To jest prawdziwy podpis, który kiedyś sprzedam za tysiące dolarów. Żartuję, nie, nie będę tego sprzedawał. No i jeszcze taka zaszywka od mistrza Klaudia, spinka. O, tu się przypina. Przypnę może. O, niech będzie, że przypiąłem. To jest spinka. No, no i teraz już tyle. Ja tam już opuściłem, były pewnie jakieś warsztaty animacji, rozmawiałem z Klockozaurem chyba najdłużej. No i tam dowiedziałem się o tym, że tam minifigurkę na logu niezbyt dobrze. W sumie ta motywacja na zmienianie loga była już dawno, ale dopiero teraz tak już na poważnie się do tego wziąłem. No i dobra, idąc dalej jeszcze tam rozmawiałem z nim o tym sklepie. Z bratem zrobiłem sobie foty, macie je tutaj, o ile udało mi się zamazać twarz. Może to wyglądać nieco creepy ta twarz, ale spokojnie.
Cóż, to się będę żegnał, no co tam więcej. Jak zaobserwowałem, spotkania są co dwa miesiące, bo pierwsze było z Maćkiem w maju, pod koniec maja chyba dwudziestego siódmego, później w lipcu z Brodatym Geekiem coś siedemnastego, nie wiem, nie jestem pewien, albo również dwudziestego siódmego, później we wrześniu, czyli teraz był pierwszy zlot LEGOtuberów, tam były już takie opaski, które się nie dało zdjąć, <laughs> można było się zaklinować. No i właśnie pod morza będzie drugi zlot już niedługo. O, więc czekam. Niestety nie zgarnąłem magazynu, bo mi się nie udało podejść do Mega Spice Fightera, ale przeżyłem, nie umieram i się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć. Dam, dam, dam.